Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku, który zaczynałam już tyle razy, że pies mi zasnął ze znudzenia. Mam nadzieję, że tym razem już jakoś pójdzie. Słońce wyszło, ja jestem zachwycona tym stanem rzeczy, więc korzystamy z jasności i proszę, do brzegu, bo mam pięć naprawdę turbo dobrych kosmetyków Wam do pokazania. Zaczynamy od młodych listków, czyli musującego pudru do kąpieli, który zrobiłam razem z braćmi mydlarzami. Pozdrawiam serdecznie, to są moje mordy, to są wspaniali panowie. I zrobiliśmy tym razem kolejny hit. Po tym jak w ubiegłym roku wypuściliśmy mydło owsiane, łagodną owsianą kostkę myjącą, szukaliśmy czegoś takiego, co będzie właśnie takim top, top, fantastycznym produktem i udało się właśnie zrobić te młode listki. To jest puder do kąpieli, który nie ma tylko ładnie pachnieć, chociaż pachnie obłędnie. To jest coś, co ma sprawiać, że po kąpieli człowiek będzie miał poczucie, że skóra nie jest ściągnięta, że nawet jak jest twarda woda, to jest ta elastyczność i jest ta przyjemność zachowana, więc trochę się tam przepychaliśmy z tą recepturą, ale uważam, że było totalnie warto. Tutaj jest tapioka, tutaj jest koloidalna mączka owsiana, tutaj jest właśnie młody jęczmień, także mega napakowany produkt, bardzo, bardzo skutecznie działa. Ja teraz mam tylko prysznic, ale robiłam wszystko, zaufajcie, jak ktoś śledzi na Instagramie, to wie, o co chodzi. Wszystko zrobiłam, co się dało, żeby przetestować naprawdę porządnie i dokładnie. Czekam na kolejną przeprowadzkę do mieszkania, w którym będzie wanna, żeby korzystać z tego cuda codziennie, albowiem nie tylko jest to pachnące i farbuje wodę na zielono, ale działa naprawdę rewelacyjnie. I właśnie patrzę, że słońce wyszło w taki <laughs> sposób, że <laughs> czuję się jak super bohaterka mówiąca o tym, jaki wspaniały jest to produkt. <laughs> Dobra, zaciągnęłam tą roletę, bo aż mi głupio w taki sposób siedzieć. Yy, naprawdę rewelacyjna jest to receptura, jestem z niej bardzo dumna, jak zresztą z każdego kosmetyku, który wypuszczam na rynek. Yy, już się pomalutku kończy pierwsza partia, tam kilkanaście chyba czy kilkadziesiąt sztuk zostało, ale kolejna już jest zamówiona, także będzie w stałej ofercie. Zapraszam serdecznie, link na dole w opisie filmu. To jest marka własna, gdyby ktoś się nie zorientował po napisie czarszka na opakowaniach. Dalej mamy produkt do włosów, który zaskoczył mnie maksymalnie i miałam takie, eh, no dobra, spróbujemy, a okazało się, że bardzo, bardzo lubię i odpowiada na maksa moim włosom w aktualnym stanie. I to jest nowość z Hairmoji, Chill, regenerująca odżywka mm, do włosów i to jest cały pech, czyli są proteiny, emolienty, humektanty. I ja tak na początku, jak ją wyciągałam, to mówię, kurczę, przeważnie te pechowe, w sensie te, które właśnie mają równowagę pech zachowaną, to są takie odżywki, z którymi ja nie za bardzo się dogaduję, dlatego że u mnie włosy zawsze najbardziej lubią proteiny. W sensie im więcej mam protein, tym mam bardziej zdefiniowany skręt. Te włosy są bardziej sprężyste, elastyczne. Akurat moje włosy proteiny kochają. Od czasu do czasu muszę dokładać trochę emolientów, żeby były bardziej lśniące i takie giętkie może. O, to jest chyba słowo, którego szukam. Prawdopodobnie nie pasuje, ale w mojej głowie ono jest odpowiednim wyrazem do tego, do tego opisu.
E, natomiast humektanty są zawsze na samym końcu. Ja to mogę używać odżywki humektantowej raz w miesiącu albo raz na, nie wiem, cztery miesiące i, i tak to jest za dużo. Mam wrażenie, że humektanty są po prostu kompletnie mi zbędne, więc te pechowe odżywki to tak przeważnie mi nie pasują. Natomiast ta mi siadła niesamowicie bardzo. To przyszło w paczce P R-owej i tak mówię, a dobra, zobaczymy. Jak to uelastycznia włosy, to jest w ogóle jakiś kosmos. Dzisiaj akurat mam takie trochę, taka trochę szopa, no bo właśnie używałam humektantowej chyba, nie wiem, z trzy dni temu jak mam włosy. No i one są takie trochę, widzicie, no jak widać, no takie są trochę rozpieprzone, ale w sumie mi to nie przeszkadza, przyzwyczaiłam się do nich tak ostatnio. A i są trochę ciemniejsze niż ostatnim razem, jak się widzieliśmy, bo musiałam wyratować je y, odrobinę jakąś tam farbą, żeby nie było aż tak mocno widać prześwitów, ale czekam już strasznie na wizytę u Kropa. Mm, serdecznie pozdrawiam, ściskam, przytulam i w ogóle jak tylko będę w Warszawie, to wpadam do Crop House y, na cięcie i kolor, ponieważ to jest mistrz nożyczek i on jest jedynym człowiekiem, któremu ja teraz ufam na tyle, żeby moje włosy oddać w opiekę. Natomiast jeśli chodzi o tą odżywkę, to jest coś takiego, że jak macie włosy, które się plączą, to to je rozplątuje. Jak y, mam jakieś kołtuny, bo wiecie, siedziałam, coś tam robiłam przy kąpie, grzebałam w tych włosach, albo użyłam jakiegoś stylizatora, który mi je posklejał i w ogóle się trochę bałam, że sobie ich nie domyję, no to jak nakładałam tą odżywkę na zwilżone włosy pod prysznicem, to centralnie jak wkładałam grzebień, to grzebień tak wiecie, przelatywał na wylot. Y, wspaniała to jest sprawa, bardzo właśnie mówię, uelastycznione są te włosy, takie bardzo sprężyste, mm, podoba mi się. Myślę, że będę robić tak, że co któryś raz będę do tego dokładać ampułkę z Anwen, tą protein, bo to jest w ogóle dla mnie hit hitów. Ja mam nadzieję, że oni nigdy nie przestaną tego produkować, bo to jest rzecz, która sprawia, że każda odżywka dla moich włosów jest lepsza i będę kupować to forever and ever. Nawet nie będziemy rozmawiać o tym, dlaczego nie ma końcówki na tym opakowaniu. Chyba już wszyscy się pogodzili przez te lata, że moje pudełka z tym korkiem nie posiadają tego korka od dnia pierwszego użycia. To jest serum z Polemiki, multifunkcyjne serum do skóry twarzy, szyi i dekoltu Matcha Booster Pro. I jak ktoś właśnie był na live'ach w grudniu, tych co robiłam o pierwszej w nocy, jak nie mogłam spać i miałam nagle takie hej, może zrobimy razem ten makijaż, będzie fajnie. To na pewno nie jest zdziwiony, bo wielokrotnie wam mówiłam o tym produkcie. Jak w ogóle go otworzyłam, to miałam takie, co tu się stało? Co to jest w ogóle za kolor? I jak to się nakłada na twarz i nałoży się taką sporą warstwę, to przez chwilę jest taka, no nie wiem, brązowo-zielona buzia, ale to się momentalnie wchłania i to serum jest po prostu doskonałe. Jest naprawdę doskonałe. Jestem zaskoczona y, tym, jak bardzo pokochałam ten kosmetyk. Używam go, wydaje mi się, od listopada. Jeszcze mi tam troszkę zostało, ale już tak, y, taką malutką, tutaj malutkiego zrobiłam swatcha, nazwijmy go, bo, bo szkoda mi jest po prostu wylewać na rękę go. Po pierwsze, mm, ma taki zapach, y, powiedziałabym, Neutralno-ziołowy. Nie jest to coś takiego mega, wiecie, jak, jak szukacie kosmetyku, który będzie pachniał jak perfumy, to to nie jest to. Ale on też nie pachnie takim jakimś y, naturalnym hydrolatem, powiedzmy. Jest właśnie taki neutralno-ziołowy. Zwracam zawsze na niego uwagę, bo jak wyciągam wieczorem serum z y, szuflady, a one wszystkie wyglądają tak samo, jak stoi tam ich kilka, y, to zawsze po zapachu wiadomo, że to jest to, nie? Jeśli chodzi o działanie, bo to Was pewnie bardziej interesuje, to jest serum, które sprawia, że skóra, która była ściągnięta, natychmiast doznaje ulgi. Jeżeli poszłam na spacer z psem i nie miałam żadnego kosmetyku na twarzy, bo na przykład, no nie wiem, coś mu się tam przytrafiło i musiał już wyjść i piszczał, a ja dopiero co wyszłam spod prysznica, no to poszłam na dwór, nie miałam ani makijażu, ani kremu, nic na, na, na buzi i trochę była zaburzona ta bariera hydrolipidowa, to to jest to coś, co sprawia, że przychodzi taka naprawdę natychmiastowa ulga. Dodatkowo powiedziałabym, że jest to kosmetyk, który będzie super dla cer wrażliwych, naczyniowych. Myślę, że przy pierwszych zmarszczkach i już nawet nie tych pierwszych, to jest coś, co sprawia, że właśnie ta skóra jest taka wręcz pulchna w dotyku. Fantastyczna rzecz, błyskawicznie się wchłania. Ja mogę spokojnie użyć tego zamiast kremu na dzień i na to nakładać makijaż, jeżeli mam taką ochotę, bo minerały na tym się trzymają doskonale. Dodatkowo ta formuła jest tak zrobiona, że jak nakładam na to którykolwiek krem z tych, które mam aktualnie otwarte, to nic mi się nie roluje, nic mi się nie ściera, nie ściąga, nie mam czegoś takiego, że nałożę i mam wrażenie, jakbym siedziała w masce. Naprawdę bardzo fajne serum, no, moje duże odkrycie. Tak na początku jak go używałam, to mówię, no tak nakładam, nie wiem, no przyjemnie jest przez chwilę, ale nie wiem, czy są jakieś rezultaty. No to tak po dłuższym używaniu uważam, że zdecydowanie podbija nawilżenie i elastyczność skóry, więc myślę, że to nie będzie moje jedyne opakowanie. I to jest też hit i też Wam go pokazywałam w live'ie przynajmniej, nie wiem, z, z cztery razy, jak robiliśmy te, te wieczorne jakieś tam nasze przygody na Instagramie. Ultra Rich Multivitamin Wrinkle Smoothing Face Cream i to jest produkt z Iossi. I ja na początku, jak go zaczęłam używać, to mówię, wyglądasz, jakbyś był jakiś luksusowy, mam nadzieję, że będziesz dobry, bo trochę bym miała wyrzuty sumienia, jakbym miała używać kosmetyku i później stwierdzić, eh, mm, nie za bardzo, nie za bardzo. Ja mam zawsze, wiecie, jak coś mi nie pasuje, to zawsze mam potem wyrzuty sumienia, że wiem, że ktoś w to włożył serce, wiem, że ktoś ten re- tą recepturę robił, yy, ktoś to przebadał i tak dalej, to kosztuje w ogóle tyle wysiłku i ja mówię, kurde, nie fajne. A tutaj całe szczęście nie ma tej sytuacji, bo to jest bardzo fajne, to jest... To jest ten produkt, który jak nie lubicie robić masażu na olejku, to to jest krem, który pozwoli zrobić masaż twarzy. To jest rzecz, która ma taki przyjemny, mm, powiedziałabym taki, Jos, taki, jak, taki jak kosmetyki Iossi. Oni mają niektóre rzeczy, które są tak charakterystyczne, mają zapach, że wiadomo, że to jest to i właśnie ten krem do nich należy. Może troszkę jakiś cytrus tam czuć, ciężko jest mi określić na ten moment. W każdym razie tak, to się dość długo wchłania. Przepięknie pozwala się rozprowadzić na twarzy. Jeżeli są jakieś zmiany, jakieś suche skórki, jakieś ściągnięte takie nieprzyjemne kawałki, to to jakby momentalnie się tym zajmuje. Nawet jeżeli skóra jest matowa, w sensie takim, nie że matowa jak od makijażu, tylko matowa, że taka sucha, taka, która ma rzadko robiony peeling i zaczyna się trochę łuszczyć, to właśnie to jest coś, co sprawia, że ona nabiera takiego pięknego blasku, ale nie jest, może jak zobaczycie tutaj, jak poruszam trochę tą ręką, on nie zostawia na twarzy takiego ani połysku, ani tłustego filmu, tylko wchłania się i zostawia coś takiego. Ja zawsze na to mówię na live'ach, że to jest ten efekt nowej torebki skórzanej, że po prostu patrzysz i widzisz, że ta skóra jest w takiej dobrej kondycji. Bardzo sobie ukochałam ten krem na dzień. Jak nie noszę makijażu, to najczęściej w, no, w ciągu ostatniego półtora miesiąca powiedzmy, najczęściej właśnie ten twarz mia-, ten twarz, <laughs> ten krem miałam na twarzy albo to serum z Polemiki. Bardzo mi siadło jedno i drugie. I teraz tak, jeśli chodzi o um, ten kosmetyk, to moim zdaniem on będzie miał bardzo szerokie spektrum y, skór, które go polubią. To znaczy wydaje mi się, że osoby nawet z cerą tłustą mogą być zadowolone, zwłaszcza jeżeli Wam się zdarza tłusta i odwodniona, to to jest coś, co może ładnie zbalansować. Jeżeli Wam się zdarza y, taka sytuacja, że na przykład bardzo się przetłuszcza strefa T, ale są bardzo suche policzki, to on też tutaj sobie ładnie radzi, bo można bardzo mało go dać na tą strefę tłustą i troszeczkę większą warstwę na tą suchą i on też sobie pięknie poradzi. Fajna sprawa też pod makijaż. Nie próbowałam z makijażem takim tradycyjnym, bo już od dawna nie noszę, więc mogę tylko wypowiadać się o minerałach i pod minerałami też zachowuje się pięknie. Ja potrzebuję gdzieś tak, ja wiem, dwie, trzy minuty tylko, zanim mogę na to makijaż nakładać, więc bardzo szybko się wchłania. Oraz, co jest dla mnie jego dodatkowym plusem, spokojnie mogę tego kremu używać też na noc, więc jak gdzieś wyjeżdżam, to mogę zabrać to jedno na poranki i na wieczory i to jest świetne rozwiązanie. Bardzo, bardzo mi podszedł ten kosmetyk. Też przyszedł w paczce P R-owej kiedyś i bardzo się cieszę, że to się stało, bo... Ym, no nie wiem, gdzieś mi tam umknął, bo na pewno to nie jest jakaś nowość. Myślę, że oni już mają to w ofercie od dłuższego czasu. I na sam koniec mam Wam do pokazania rzecz, której myślałam, że y, nigdy Wam nie pokażę, oprócz dnia premiery. I tak wydawało mi się, że no nie wiem, to nie będzie coś dla mnie. Tymczasem okazało się, że się zakochałam totalnie w tym y, kosmetyku. I to jest ta nowość od Anwen. Na Instagramie Wam wrzucałam y, taką rolkę, jak wybrałyśmy się z Curly Madeleine na śniadanie prasowe. I jak dziewczyny opowiadały o tych serach do skóry głowy, to ja tak powiem szczerze, byłam troszeczkę... Na początku podchodziłam jak pies do jeża, bo tam jest jedno serum przeciwzmarszczkowe i jest to, które się nazywa Aware Scalp Care, serum rewitalizujące mikrobiom. I na początku to ja w ogóle byłam taka zagubiona, wy co ja tutaj robię? To są wszyscy ludzie, którzy się, którzy się znają na włosach i jakby co ja tutaj robię? No i okazało się, że ja tam robiłam tyle, że ja mam wiecznie problemy ze skórą głowy i to są kosmetyki zrobione z myślą o osobach, które właśnie mają kłopoty ze skórą głowy, albo gdzieś tam taką świadomość, że czasami lepiej jest zadziałać zupełnie z innego miejsca, niż szukać w nieskończoność dobrego szamponu. Więc to było w ogóle dla mnie zaskakujące doświadczenie. I tak, tego serum przeciwzmarszczkowego jeszcze nie używałam na tyle długo, żeby Wam móc coś powiedzieć, bo dopiero miałam dwie aplikacje, to uważam, że to jest trochę za, za mało, żeby przyjść i powiedzieć, że słuchajcie, to jest rewelacyjna sprawa. Poza tym z tym anti-aging ciężko jest mi jakkolwiek się odnieść, no jeszcze do tego po dwóch użyciach. Natomiast tu mam dużo do powiedzenia, dlatego że stosuję to od momentu, jak wyszło na rynek, przy każdym myciu.
To jest serum, które rozprowadzam na skórze głowy po myciu, zanim nałożę stylizację. I to jest jakby, to ma ciekawą formę, bo to jest trochę takie, jakby było bardzo lekkim żelem. Dość łatwo jest to rozprowadzić, ja mam tylko kłopot z ilością, bo tutaj jest informacja, żeby jedną albo dwie pompki, tak mi się mocno wydaje, tak, jedną, dwie pompki. I jak ja wezmę jedną, dwie pompki, rozprowadzam je sobie na czubkach palców i wmasowuję w całą skórę głowy, to mam trochę problem, żeby równo pokryć. Wydaje mi się, że ja tego nakładam wtedy za mało. Natomiast trzymam się ściśle tej jednej, dwóch pompek, bo wiem, że tutaj porządnie to było policzone, porządnie jest porobiony skład, więc to nie jest tak, że jak nałożysz więcej, to będzie lepiej działało, jak nałożysz jakoś, nie wiem, bardzo, bardzo dużo i poczekasz, ci się całe włosy skleją, to będą już jakieś w ogóle magiczne efekty, więc trzymam się tej jednej, dwóch pompek. I tak, jeśli chodzi o A Z S na skórze głowy, jeśli chodzi o przesuszenie, jeśli chodzi o jakieś swędzenie, to od momentu, kiedy wdrożyłam to do swojej pielęgnacji, to mam wrażenie, że moja skóra głowy jest tak wykarmiona i tak nawilżona, że nie mam z tym żadnych kłopotów. Fakt, że u mnie A Z S to jest też sprawa stresowa, nerwowa, często w hormonach mi widać, czy jakieś tam się dzieją rzeczy, czy nie. I teraz jestem w dobrym stanie ogólnie, więc nie przypisuję całej zasługi temu kosmetykowi. Niemniej jednak to, w jakiej kondycji jest skóra głowy, w sensie tym, że właśnie jest bardzo nawilżona, nic mnie nie swędzi, to jest zdecydowanie zasługa tego produktu, bo od kiedy używam, to jest duża zmiana. Jedno, co mnie martwiło trochę, to tutaj gdzieś pamiętam, że rozmawiałyśmy o tym, że może być tak, że jak się nałoży za dużo przy skórze głowy, to mogą być takie jakby posklejane te włosy. Jeszcze mi się to nie zdarzyło. O dziwo, znając, znając moje zapędy do nakładania zbyt dużej ilości wszystkiego. Natomiast właśnie ta, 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 to, to niesamowite ukojenie i to, że skóra głowy jest tak nawilżona. Ja mam wrażenie, że potem skóra głowy jest taka, jakbym na twarz nałożyła maseczkę nawilżającą. To jest gdzieś taki vibe, więc jestem zachwycona jak na razie. Jeśli miałabym tego używać w taki sposób, że na przykład myję głowę codziennie i codziennie bym miała to nakładać, to pewnie bym była umęczona, bo to jest po prostu dodatkowy krok i ja nie przepadam za tym. Mi się nawet wcierki nie chce robić codziennie, <laughs> chociaż miałam taką fazę, to teraz nie mam takiej chęci. Natomiast właśnie powiedzmy co cztery pięć dni jak myję włosy, spokojnie mogę sobie użyć tego kosmetyku. Teraz miałam nawet taki moment, takie dwa tygodnie, że myłam włosy co trzeci dzień, bo miałam kilka rzeczy do nagrania, kilka rzeczy do zrobienia i jakieś tam y, y, takie, no tak się złożyło, to używałam regularnie. Y, I myślę, że przez jakiś czas zostanę z tym kosmetykiem. Nawet powiedziałabym więcej, jestem przekonana, że kupię kolejne opakowanie. Myślę, że nie mam drugiej takiej rzeczy, do której mogłabym to porównać. W sensie czegoś, co by mi aż tak pomagało na skórę głowy, jak, jak ten kosmetyk. Także brawo Anwen. Wiedziałam, że tutaj są pionierskie akcje na, na rynku tych, tych produktów do skóry głowy, ale nie spodziewałam się aż takiego szału. Wiecie, szczerze powiem, nie spodziewałam się takiego szału. Także na pewno będę kupować następne opakowania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To było moje pięć hitów na dzisiaj dla Was. Jak macie jakieś swoje hity, to piszcie koniecznie w komentarzu. Ja też tam zerknę, może coś się znajdzie, żeby przetestować i Wam później opowiedzieć, bo na pewno też będziecie ciekawi.
Idę poprzytulać się do tego psa i mam nowy koc, więc może też położę się na małą drzemkę, albowiem słońce zachodzi, a ja teraz się nagadałam, więc pewnie będę miała zaraz zjazd energetyczny. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!